Siemanko, witam Was serdecznie. Jestem teraz wieczorkiem, jest, mamy godzinę około dwudziestej trzeciej na budowie. Yy, dwie godziny temu pojechałem stąd. Yy, I dwie godziny temu załączyłem sobie ten sprzęcik. Osuszacz, pochłaniacz wilgoci, coś takiego. Mamy teraz temperaturę szesnaście stopni i wilgoć sześćdziesiąt. Słuchajcie, wypożyczyłem sobie tą maszynę, ponieważ zauważyłem, że w pewnym miejscu tam zaczęło się skraplać. Ja tu niby grzeję, czekam też na montaż pieca yy, gazowego. Ja tu niby grzeję, no ale niestety na... jak jeszcze robiłem tą część, to było spoko. Ale już jak zacząłem jakby wszystko w koło yy, robić, yy, tą gładź, a tutaj też pokoik, yy, no to niestety tej wilgoci się sporo nazbierało, no i nie szło, nie szło tego jakby yy, zlikwidować. I dlatego też sobie to wypożyczyłem. Koszt wypożyczenia takiej maszyny to jest pięćdziesiąt złotych na dobę. No nie jest to tanie, ale taka, taka maszyna kosztuje yy, około dziesięć tysięcy. Ona mm, potrafi przerobić sto pięćdziesiąt litrów chyba na dobę, coś takiego. Także sporo. Yy, I zmieniam lokalizację tam od czasu do czasu. Znaczy no od czasu do czasu. Była tam za dwie godziny, stała tam, ale tam już nie było źle, a tutaj, tutaj zobaczcie, ściany są e, mokre jeszcze. Dlatego chcę zobaczyć, jak to będzie rano, jak tu przyjadę. No jak można zobaczyć, kapie sobie powoli, czasami szybciej, czasami wolniej. No i też fajnie, bo ona oddaje trochę ciepła, także też, też się troszeczkę tutaj nagrzewa. Wyzerowałem licznik. Jutro e, tutaj mamy maksimum szesnaście i dwa i sześćdziesiąt dwa procent wilgotności i minimum piętnaście i jeden i sześćdziesiąt procent. Dobra, a tutaj mamy e, teraz ile jest. Dobra, jutro przyjeżdżam z rana na budowę i zobaczymy, czy się tu coś zmieni. No na kamerze to tak nie widać, czy jest tak mokre, czy nie, ale uwierzcie mi, że, że one są jeszcze mokre. Te tynki, te, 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 ta gładź. Dobra, jutro może coś więcej powiem. E, pokażę wam jeszcze na szybko.
Eee, przez dwie godzinki. No nie wiem, tu około trzech litrów wody wciągło. Tutaj jakby na tym obszarze on sobie tutaj w tym miejscu stał. No i tyle. Dobra, do zobaczenia rano. Siemanko. Na szybko przyjechałem zobaczyć, co tu się dzieje z rana. Samego jeszcze, jeszcze nie w przebraniu budowlanym. A dzieje się to, że ściany są suche, moi drodzy. Tam, gdzie trochę więcej może, no to jeszcze, o tak jak tu na przykład widzicie, no w tym miejscu. Ale tak naprawdę wszystko praktycznie wyciągło. Ja sobie go teraz przestawię tam do pokoju. Wody przez noc, nie wiem, później to zleję, mniej więcej zobaczę, bo nawet tak nie wiem ile, ile ten kalfasik ma. No to licząc wciągło tyle, no nie wiem ile to może być. No ponad pięć litrów, ze sześć. No i tu to, co wcześniej wylałem. Później to przeleję w inne wiadro i tak mniej więcej sprawdzę. Yy, sprawdzę sobie teraz wilgotność. pięćdziesiąt procent. Temperatura yy, piętnaście i osiem w tym momencie. Maksymalnie była wilgotność sześćdziesiąt trzy i szesnaście i pół stopnia i minimalnie czternaście i siedem i pięćdziesiąt procent, czyli tak jak teraz. Dobra, przestawiam sobie tam do pokoju. Jadę jeszcze chwilę do domu i, i przyjeżdżam tu. A nie wiem, czy wspomniałem, wiatrak jest uruchomiony po to, żeby wzbudzić to powietrze, żeby ono yy, cały czas jakby krążyło, żeby, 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 żeby tak unieść. Dobra, przestawiam sobie tą maszynę. No i dobra. Zobaczcie, jak to wy- <clears throat> wygląda tutaj. Może włączę światło. O, tu lepiej widać, jak to jest, jakie to jest mokre. Tutaj musiałem sobie siatkę dać i, i zaciągnąć, bo tam mam e, ewentualnie na przyszłość do mm, podpięcie do, do grzejnika. No i dobra. Tu też mokre ściany. Także uruchamiamy maszynę. No i tyle. Dobra. Dzięki za uwagę. Nareczka.